Znaczy przede wszystkim jest coś takiego w naszym zawodzie, że na, na, w tej kolejce świątecznej każdy, każdy z trenerów, każda z ekip chce po prostu wygrać, żeby, żeby wiadomo, rodzinnie, bardziej radośnie te, te święta Wielkiej Nocy spędzić. Ja cieszę się, że mojej drużynie się to udało i szczerze, to już historia, teraz mówię dwa, trzy dni, dwa dni świąt, odpoczniemy i od wtorku zaczynamy dalej pracować nad, przygotowywać się do następnego spotkania. Dziękuję serdecznie.
Mi wypada pogratulować drużynie Olimpii bardzo dobrego meczu i zwycięstwa. Nam w tym meczu dzisiaj nie wyszło kompletnie nic. Ani taktyka, ani realizacja założeń, ani no kompletnie nic. Dzisiaj widzieliśmy dwa zespoły, jeden bez e, kompletnie żadnego stresu i zespół Drutex Bytovii, który, e, który nie wiadomo, może nie, nie wiadomo dlaczego, ale no jesteśmy w sytuacji wiadomo jakiej, e, sparaliżowani, wyszliśmy strasznie na mecz, dlatego e, no nie mieliśmy dzisiaj szans. Surdykowski jest ważną postacią tej drużyny i e, brakowało nam przytrzymania piłki z przodu. E, Buzała i Jakubowski są piłkarzami innego pokroju, mieli trochę, troszeczkę inne zadania, bo musieliśmy radzić sobie bez Janusza, ale no, taka jest, taka była sytuacja. Wiedzieliśmy o tym już od, od początku tygodnia. Od poniedziałku do, do wczoraj drużyna wyglądała bardzo dobrze, szczególnie pod względem technicznym dzisiaj. Stres i ta sytuacja, w której, w której jest drużyna, no na pewno ja nie poznawałem tych chłopaków, nie znam ich jeszcze tak dobrze, ale, ale mam nadzieję, że czas będzie pracował dla nas. My z tego meczu wyciągniemy, mam nadzieję, konstruktywne wnioski, nie tylko jeśli chodzi o ustawienia, ale i personalia, i od następnego meczu będziemy zespołem, który będzie skuteczniejszy w każdych działaniach.